Cześć, witam na kanale Husator. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ozonowaniu kasku, o wyprzedaży kasków z roku dwa tysiące dwudziestego i przede wszystkim co daje ozonowanie kasku, jak wysyłamy do klienta. Zapraszam do oglądania. Tak jak wspomniałem, będziemy dzisiaj mówić o ozonowaniu. Przy okazji zakupu w naszym sklepie internetowym kasku, tym razem mamy Aerox Spark w bardzo fajnym malowaniu. Jest to kask z wyprzedaży, czyli wszyscy ci, którzy chcą sobie kupić fajny kask, powiedzmy z kolekcji dwa tysiące dwudziestego roku, wchodzi na strefę niskich cen, wyprzedaże i tam mamy naprawdę bardzo fajne kaski, ale minus jest taki, że te kaski są z, ze stojaka, czyli ktoś już je miał kilkukrotnie na głowie, wkładany, ściągany i dlatego zakupiliśmy już w tamtym roku, miałem już możliwość pokazywania Wam, głównie na mediach społecznościowych, Facebook, że mamy ozonator do kasków i co przede wszystkim on daje. No i w końcu wzięliśmy się, mamy chwilkę czasu pokazać Wam, jak u nas się ozonuje i co przede wszystkim to daje. Wracając do tego kasku, klient kupił ten kask z wyprzedaży, czyli już go kupił używanego, można powiedzieć chodzonego, przymierzanego przez naszych klientów w sklepie. Dlatego teraz pokażę Wam, jak my ten kask przygotowujemy do wysyłki. Każdy kask, czy nowy, czy e, powiedzmy już e, z dwa tysiące dwudziestego roku, jest ozonowany, czyszczony i wysyłany do klienta. I wtedy macie sto procent pewności, że kask jest zdezynfekowany, czyściutki, pachnący, ponieważ używamy do tego e, odpowiednich preparatów. Więc tak, do wnętrza na pewno będziemy musieli prysnąć preparat. Tu akurat nie będę robił krypto reklamy, takich preparatów jest oczywiście dużo na naszym rynku. Jest oczywiście firma Motul, jest oczywiście firma S sto. Wszystkie te preparaty są u nas oczywiście na stanie, czy w sklepie, czy w sklepie internetowym. Od wewnątrz na pewno czyścimy ten, ten kask, czyli cała ta wyściółka. Ogólnie nie, nie zalecam częstego prania tej wyściółki, pomimo że ona jest sto procent wyciągana. Wystarczy naprawdę dobrej jakości preparat. Od wewnątrz czyścimy tą całą wyściółkę. Z tego brudu, włosów bardzo fajnie ściąga. Są preparaty piankowe, które naprawdę bardzo mocno wchodzą w strukturę pianki. No i wychodzi ten brud. Potem go szmatką albo papierem ściągamy i mamy już praktycznie wyczyszczony kask, bardzo ładnie pachnący. Finałem tego ozonowania jest oczywiście i czyszczenia, włożenie przede wszystkim do ozonato-, ozonatora i tam będzie przede wszystkim dezynfekcja. Teraz zrobimy zaraz ujęcie z bliska, jak to wygląda, jak wygląda od wewnątrz. Będą bardzo fajne zdjęcia, a potem pokażę Wam przede wszystkim, jak już to działa w praktyce. Trzymajcie się.
Mam nadzieję, że było fajnie widać to urządzenie. Jest to naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie, szczególnie w tych czasach wirusów, koronawirusa. Każdy chce mieć naprawdę czysty, zdezynfekowany, pozbawiony wirusów, grzybów, yy, nieprzyjemnego zapachu, ponieważ jak kask leży jakiś czas na półce, też może wchłonąć jakieś nieprzyjemne zapachy, powiedzmy ze spalin czy innych, e, innych źródeł. Więc tak, my już mamy kask wcześniej wyczyszczony i to przy nowych kaskach wystarczy. Teraz go włożymy do naszego ozonowania. Z bliska możecie zobaczyć, że przede wszystkim diabeł tkwi w szczegółach i ta lampa to jest U V myślnik C. To jest przede wszystkim ta lampa, która służy i do celów dezynfekcji i one są wykorzystywane praktycznie na całym świecie. To jest to słynne ozonowanie. Więc jest stojak oczywiście przystosowany na kask. My go tutaj wkładamy i on jest po prostu tutaj już bardzo fajnie ustabilizowany. Zobaczcie sobie. I teraz pozostaje nam tylko i wyłącznie zamknąć beczkę i mamy praktycznie dwudziestosekundową sesję, można powiedzieć, pełnego ozonowania kasku i to w zupełności wystarczy. U nas ta usługa oczywiście przy zakupie kasku jest bezpłatna, ale można na przykład przyjechać dwa razy w roku, oddać nam ten kask, my go ten kask na pewno rozkręcimy, w sensie ściągniemy szybkę, wyczyścimy go, wyczyścimy od wewnątrz, trzeba będzie wyciągnąć wyściółkę, również wyciągniemy, wyczyścimy, złożymy na nowo i włożymy później do ozonowania i wtedy macie sto procent pewności, że ten kask jest czyściutki, nie trzeba tego prać. Kosztuje dwadzieścia złotych ta usługa, więc naprawdę niedużo, dwa razy do roku za czterdzieści złotych naprawdę będziecie mieć w pełni czyściutki i zabezpieczony kask i od zewnątrz, i od wewnątrz. Tutaj można zrobić zbliżenie na naszą fajną naszą e, e, tablicę, która mówi o tym, co daje to ozonowanie, czyli odgrzybianie, dezynfekcja, usuwanie bakterii, usuwanie roztoczy, usuwanie nieprzyjemnych zapachów i odświeżanie, oczywiście wszystko Husator. Więc mam nadzieję, że to Wam da dużo do myślenia. Przede wszystkim przy zamówieniu kasków macie wiedzieć, że kask jest ozonowany, pozbawiony wszystkich e, tych zarazków i wirusów. Pamiętajcie o wyprzedaży tego, tej odzieży z dwa tysiące dwudziestego roku, czyli u nas w salonie stacjonarnym Strefa Niskich Cen, na stronie sklep husator kropka p l, oczywiście wyprzedaże tam obowiązkowo Zajrz- musimy zajrzeć i sprawdzić, co ciekawego dla Was mamy. Przypominamy, są to przede wszystkim produkty już z końcówki serii, więc może rozmiar czasami nie pasować, bądź jak zamówimy coś z internetu i nie dostaniemy potwierdzenia, że to jest, może być tak, że zadzwoni do, do, do Państwa e, pracownik i powie, że już niestety nie ma, bo się sprzedało w samym sklepie stacjonarnym. Więc proszę zawsze dzwonić przed zamówieniem, czy towar jest dostępny. Mam nadzieję, że Wam to pokazało, jak można dbać o kask, gdzie to można robić. I przede wszystkim liczymy na subskrypcje, liczymy na lajki, liczymy na komentarze, co sądzicie o takim filmiku i przede wszystkim co sądzicie o samym ozonowaniu kasków. Czy warto, czy nie warto. Zapraszamy do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć!